W dzisiejszym odcinku zobaczycie rozbieranie pompy K pięć V dwieście. Można powiedzieć, że jest to najczęściej spotykana pompa w maszynach. Oczywiście występują różne rozmiary. Tutaj mamy K pięć V dwieście, mamy też K trzy sześćdziesiąt trzy, sto dwanaście, sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt. Tego modelu K pięć mamy K pięć V osiemdziesiąt, sto czterdzieści. Tutaj mamy akurat dwieście i ją dzisiaj rozbierzemy.
A ta właśnie pompa, którą mamy na stole, jest Volvo E C czterysta osiemdziesiąt. Także przechodzimy do rozbierania i weryfikacji. Ta pompa K pięć V dwieście to jest, powiedzmy, nowszy model pomp K trzy V, bo K trzy V też były w takiej konfiguracji. Ta jest bardziej zmodernizowana, jest tutaj turbina oleju, która zwiększa zasilanie pompy, jak i gabaryt jest zmniejszony, nie? Takiej pompy. Jest troszkę mniejsza, zgrabniejsza, troszkę jest zmiana konstrukcyjna, regulatory też są troszkę inaczej skonstruowane, ale jednak to jest dalej Kawasaki.
Po lifcie, nie?
Tak, pompa po lifcie.
<laughs> Podra-, podrasowana.
To jest K trzy po lifcie.
Dostała w żyłę i <laughs> demontuję regulator. Przejdziemy do rozkręcania całej pompy. Zaczniemy może od
Tak, regulatory mamy ściągnięte, będziemy od razu.
przedniej pompy, potem przejdziemy do tylnej. Zaznaczymy sobie, żeby niczego nie pomylić przy składaniu.
No tak sobie punktujemy tutaj, znaczymy, żeby zachować po prostu kolejność później już w procesie składania yy, poszczególnych elementów, żeby to wszystko było w tym samej, w tej samej kolejności, nie?
Bo jak przyjdzie jakaś nowa pompa, której nigdy nie rozbieraliśmy, to warto sobie poznaczyć. Ten sam dekielek uszczelniający. Przejdę teraz do odkręcania śrub głównych pompy przedniej. Śruby już zostały wcześniej popuszczone.
Co, rozjeżdżamy?
No, rozjedziemy się teraz pompą przednią. Jest?
Jest.
Dobra. Łożysko.
A tu jest nasza wspomniana turbinka. Ta pompa jest w polifcie z turbinką.
Cała i zdrowa.
Teraz pompa tylnia. Troszkę ogarniemy ten olej i przechodzimy do wyciągania grup rotacyjnych.
Oddaj swoją pompę hydrauliczną w ręce specjalistów. Zapewniamy, że zostanie ona bezpłatnie zweryfikowana tego samego dnia, w którym do nas trafi. Po więcej szczegółów zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka wibako kropka p l. Jak również zachęcamy do kontaktu z naszym działem techniczno-handlowym.
No i wyciągniemy teraz grupę rotacyjną.
W tych pompach najciekawsze jest zazwyczaj na spodzie.
Tak.
No i spód pompy mamy do wymiany. No. No już po prostu kołyska zaciera się. Kołyska z płytą wychylną no, wyrobiły się już w stopniu znacznym, no i podlegają wymianie. Porysowane.
Ale to już tak, w takim stopniu są już porysowane, że to jest...
Nic nie zostanie po, po wyszlifowania.
One tylko nadaje się, nadaje się do wymiany. Tutaj nie ma co szlifować, bo to się mówi, jeżeli byśmy chcieli to zeszlifować, żeby było całkowicie na gładko, no to już tego by tu nie zostało za wiele, nie? Także musimy je wymienić. Zaczyna się przycierać. No to jest mankament tych pomp. Jest to praktycznie w każdorazowo, przy każdej jednej pompie. Jednej mniej, drugiej więcej. Nieraz z obydwu stron, ale to jest, jak to się mówi, słaby punkt tych, tych pomp, nie?
Co, przemyjemy to wszystko?
Tak, umyjemy, posprawdzamy.
No i jak widzicie, są już elementy, e, które są już znacząco wypracowane. Pompa dawała ciśnienie, no ale pewne elementy w każdej chwili mogły ulec uszkodzeniu. No i mamy wtedy problem. Uszkodza, uszkodzeniu ulega nie tylko pompa, no ale problem pojawia się z zanieczyszczonym układem hydraulicznym, z czyszczeniem maszyny. Dlatego takie rzeczy zawsze warto robić.
Także w tej pompie wymieniamy tak, komplet podstaw z płytami wychylnymi, dwa zestawy tłoczków z separatorami i z kulami, plus zestaw uszczelnień. Myjemy, składamy i później test.
Dla Was to była chwila, u nas trwało to trochę dłużej, ale mamy wszystkie części przygotowane do składania. Wymieniliśmy kule, separatory, jedną podstawę z płytą wychylną. Całość została wymyta, wyczyszczona, wszystkie części zostały podocierane. Możemy przejść teraz do składania. Zakładam podstawę tłoczków i zakładam tłoczki. Jedną grupę mamy złożoną, złożymy drugą i zakładamy tłoczki. Założymy teraz korpus na płytę wychylną. Przejdziemy do założenia wałka
Teraz sobie przykręcimy dekiel z simmeringiem, żeby nam wałek po prostu nie wyjechał przy wkładaniu grupy rotacyjnej. No i teraz tak, wsadzimy sobie jedną grupę rotacyjną. Kto nie smaruje, ten nie jedzie.
i zakładamy płytę zamykającą.
No, jedzie pięknie. Zakładamy teraz turbinę.
Złożymy teraz drugą pompę. Korpus na płytę wychylną i założymy grupę rotacyjną.
I wjeżdżamy do środka.
Bartosz przygotowuje pompę do zamontowania jej w całość, a ja założę płytę rozrządczą. Gdzieś tam.
Okay. Założymy sobie regulator przedni. Siadną na swoje miejsce i przykręcimy sobie go.
Założę drugi regulator. Należy pamiętać, że tutaj widełkami należy trafić w odpowiednie miejsce, inaczej nie będzie sterowności na pompie. Pompę mamy gotową do załadunku na nasze auto serwisowe. Pompę mamy przetestowaną, przeszła test pozytywnie, bez konieczności korekty nastawów. Jak wiecie, z etapu weryfikacji problemem nie była pompa, została ona zdemontowana przez naszych serwisantów w celu sprawdzenia jej stanu. Wymieniliśmy elementy, które może nie miały dzisiaj wpływu na wydajność, ale mogły mieć w przyszłości, a mogły również spowodować uszkodzenie mechaniczne takiej pompy. Jak wiecie, jeśli dojdzie do uszkodzenia takiej pompy mechanicznego, problem jest nie tylko z wyremontowaniem, ze zwiększonymi kosztami naprawy takiej pompy. Nie, oczywiście pojawia się nieprzewidziany przestój na placu budowy, problem z zanieczyszczonym układem hydraulicznym. No to co, ładujemy. My widzimy się w kolejnym odcinku na montażu pompy i silników obrotu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, no i niech ciśnienie będzie z Wami.